Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy y, grali w Pet Simulator y, Ninety Nights. Y, to jest drugi odcinek z tej serii. Zostawcie suba i lajka. Y, witam na kanale RudeK Games. I będziemy gra grać w Pet Simulator. Otwórzmy sobie jajko. Y, takie... To jest taki grzyb to jest? Co to jest w ogóle? Nie wiem. Kupmy trzy jajka od razu. I nam wypadł jakiś cyklop. Więc nie wiem, czy to jest dobry, czy nie. Mam tu jakiś też prezent. Ym... Coś w sklepie, ale tego na razie nie będziemy klikać. Mamy naszą de- deskę i dajmy powrót do strefy. Na razie. Bo będziemy, bo będziemy yy, kolejne obszary odblokowywać. I będzie fajnie, bardzo. Ja mamy jakiś magnes, możemy ulepszyć. Więc skupmy ten magnes. To chyba będzie nam dawać pieniądze, przyciągać pieniądze z daleka. Z daleka będzie money money lecieć. <laughs> Ile potrzebujemy? dwieście sztabek. Dobra, mamy tyle. Kupujemy obszar. <coughs> I mamy tu jakiś las wulkaniczny. Coś takiego, jakaś, jakiś tutaj domek na drzewie z grzybami. Jakiś, jakiś wróżkowy las, nie wiem. Yy, mamy też jakiegoś tutaj peta. Twój zwierzak czeka. Ciesz się nowym darmowym zwierzakiem. Dostałem zwierzaka jakiegoś? Czy co? Ty! Ale mam fajnego zwierzaka, ty! Ale jaja. Ale dostałem zwierzaka fajnego za darmo. dwanaście ka bije. Dobra, kupujemy. Kupujemy kolejny obszar. Bo mamy, mamy jakieś w ogóle tutaj sejfy. Zielone z grzybami.
Co to jest? Ej, chcę coś zobaczyć. A już nie ma tego, już nie ma tego słonia, co było. Dlatego ty mi same rozwalałem tutaj rzeczy. O, dobra. Możemy kolo- kolejną areę kupić. Zobaczmy. U, dżungla. Dżunglę mamy. Co tu możemy? Jakieś nowe jajko? Kupmy jajko. Nowe. Nowe jajko. Chcę kupić trzy, a co mi szkodzi? Mamy pikoka. Znaczy... <laughs> Yy, nie było tematu. I co było jeszcze? Pizzu... Nie, nie, nie. Nieważne, nieważne. Yy, możemy od razu kupić bez żadnego wysiłku. Mamy dalej co dziwne rangę nuba. To coś dziwne bardzo, bo nie powinien mieć rangi nuba. Tylko rangę zwykłą. <laughs> Yy, pięć, dobra. Możemy kupić. Kolejny obszar, obszar aż dziesięć ka kosztuje. To jest jakaś plaża. Słuchajcie, plaża, plaża. Ej, ciekawe, czy da się zobaczyć coś. To nie da się zobaczyć, bo w niektórych grach się tak z- z- zobaczyć się da, że robisz tak, o, i, i możesz zobaczyć, co jest za ścianą normalnie. Ej, dlaczego te jajka, co są te, no, te, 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 te nowe, co nie, to mają takie dziwne te yy, kształty. Na przykład te jajko, o, ma kształt jakiegoś dinusia ma. Co to za dinus jest w ogóle? Na dwa procent, dwa procent szans jest na niego takiego śmiesznego dinusia. Ja bym chciał go, o, kupimy. Kupimy jajka. O, jajko! Lemur i jaguar. Dobra, otwieramy te jajka, dopóki nie będzie dinusia. Serio, czy lemury? Słabo. Yy, dobra. O, dinuś, dobra. Dinuś. Ile daje dinuś? Zobaczmy, ile daje dinuś. Dinuś daje siedemset pięćdziesiąt dziewięć. Uuu, uuu. Uuu, uuu, Ile potrzebujemy? Kasy? dziesięć ka. A to easy peasy. Bo czasem te pety zbierają, to... Skoczek na buty i walnął motyk, siekierka to biła, orzeszka zabiła, oreszek nie wypie. trzydzieści ka y, trzeba ten uzbierać. Co w ogóle za woda jest? What the hell? To chyba będą jakieś oceanowe rzeczy. Oceanowe dziadostwa. Skotek. Uuu, Birtik, rebirthed for the for the for third time. Kupujemy wodny obszar jakiś. O, wodny obszar jakiś to jest normalnie. No nie wierzę. sześćdziesiąt pięć ka, skąd ja ci gościu tyle wezmę? Kupmy jakieś jajko oceanowe, bo tutaj jest jajko oceanowe. Kupmy. Od razu ci jajko. Same wleciało. Dwa bluefishe i jakiś zielony. Akseloty! Akselotl. Ja muszę mieć akselotla. Zrobię wszystko, żeby mieć akselotla. Próbuję trafić akselotla. No nie wiem, czy to będzie takie proste. Ale chyba odpuszczę sobie, bo, bo mi się nie chce pieniędzy marnować na takie rzeczy. Dobra. sześćdziesiąt pięć ka. Dobra, mamy. Kupujemy. Kupujemy nasz nowy obszar. A, a tu są jakieś podwodne y, save what the fuck? <laughs> Y, ogólnie, ogólnie i to y, mam tutaj nagrody do odebrania. Dynamit, dwa diaksy, trzy diaksy, książka, jakaś, jakiś potion, yy, book, siedem diaksów. <laughs> <laughs> Dobra. Już mamy rangę kolejną. Może uda się w tym odcinku dosiągnąć rangę lepszą. Więc Atlantis, Swim with Fish. Odwiedź plac handlowy, aby dokonać trans transakcji. What the hell? Musimy złapać rybę? Nie wiem o co, nie wiem o co tu chodzi. Nie mam pojęcia. Odrodzenie dwuszynek. Nie wiem, o co tu chodzi. Zostawcie suba, nara.